Jak zaczęła się Pana przygoda z gminą Wisznice?
W gminie Wisznice to ja mieszkam od dziecka i chodziłem tutaj do przedszkola, chodziłem do szkoły podstawowej, chodziłem do liceum i w momencie, kiedy poszedłem na studia, to po studiach też postanowiłem wrócić i cały czas mieszkałem w gminie Wisznice, tutaj w Wisznicach, na Wygodzie konkretnie, a początek mojej pracy to był w Białej i stąd dojeżdżałem do Białej, mieszkając cały czas tutaj w Wisznicach, konkretnie na Wygodzie. Także ja cały czas byłem związany w jakiś sposób z gminą Wisznice.
Co spowodowało, że został Pan wójtem gminy Wisznice?
Kilka czynników, to nie da się powiedzieć tak, że to jeden czynnik zadecydował. Pierwsza sprawa to od 1999 roku do 2006 roku pracowałem w szpitalu w Białej Podlaskiej. Można by rzec, że w administracji, o tak. I to już było 7 lat pracy. Ja już byłem troszeczkę zmęczony szpitalem i wiedziałem, że trzeba coś zmienić. I albo zostać w szpitalu już do końca i pracować tam do końca życia, albo po prostu zacząć pracować gdzieś indziej. I wystartowałem w wyborach, a wiedziałem, że szansą rozwojową dla gmin są środki zewnętrzne, unijne, środki Unii Europejskiej. Tak jak na przykład budujemy w tej chwili przed szkołą kompleks boisk, prawda, i rozbudowujemy gimnazjum. To 3/4 na tą rozbudowę, na tę inwestycję dostaniemy pieniędzy z zewnątrz, pieniędzy Unii Europejskiej. I to jest szansa, bo za własne pieniądze takiej inwestycji byśmy nie zrobili. I doszedłem do wniosku, że szansą rozwojową są środki Unii Europejskiej. No i w kampanii wyborczej to mówiłem mieszkańcom, że trzeba bardzo mocno postarać się o środki unijne i próbować robić to, co trzeba, to znaczy robić drogi, robić na przykład modernizację starego kościółka, prawda, zrobiliśmy, co jeszcze zrobiliśmy, oczyszczalnię ścieków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to też powodowało, że chciałem pewne zmiany tutaj wprowadzać.
Co trzeba zrobić, aby zostać wójtem?
Trzeba wziąć udział w wyborach. W wyborach publicznych, takich ogółu społeczeństwa, trzeba założyć komitet wyborczy i z tego komitetu wystartować na wójta. I trzeba mieć jakiś program, trzeba wiedzieć, co się chce zrobić, bo to nie jest taka praca, że można tylko przychodzić i siedzieć, i podpisywać pisma, tylko trzeba wiedzieć, co się chce zrobić i jakie są możliwości. Ale trzeba wziąć udział w wyborach, to jest...
A jakieś studia czy szkolenia?
No trzeba mieć studia wyższe pewnie, chociaż tak nie jest to wymóg formalny. Są na przykład wójtowie, którzy nie mają, prawda, studiów wyższych, natomiast mają wielkie poszanowanie społeczne i niemniej większość wójtów ma studia. Ja studia podyplomowe konkretnie robiłem już pracując tutaj. Skończyłem dla samorządowców taką 2 lata temu. Studia podyplomowe w zakresie zarządzania samorządem. Także no, to wszystko jest mile widziane, prawda? Bo to potwierdza, że ktoś się nadaje do tej roli.
Na czym polega praca wójta?
Tak najbardziej ogólnie to można powiedzieć, że gmina ma pewien majątek. Majątek składający się na przykład z dróg, majątek składający się na przykład z kilka mieszkań mamy, majątek składający się z sieci wodociągowej, z sieci kanalizacyjnej i trzeba tak zarządzać tym majątkiem oraz ma budżet też każdy coroczny, składający się z podatków, bo każdy mieszkaniec, który mieszka na terenie Wisznic, płaci podatek, prawda? Podatek za to, że użytkuje grunt na terenie tej gminy na przykład, albo też część z podatków dochodowych. Jeśli ktoś zarabia, płaci podatek dla państwa, to część tego podatku też ląduje w kieszeni samorządu. Oprócz tego są subwencje. Od rządu dostajemy subwencje, na przykład na utrzymanie dróg i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I też na przykład bogate samorządy, bo jeden samorząd jest samorządem, my jesteśmy takim średnim samorządem, ani nie jest on bardzo biedny, ani taki strasznie biedny, ale nie jest on bogaty, prawda? A na przykład jeśli samorząd ma na swoim terenie kopalnię, prawda, to ta kopalnia odprowadza bardzo dużo podatku dla tego samorządu. I wtedy taki samorząd jest samorządem bardzo bogatym i państwo to reguluje w ten sposób, że każe się dzielić Tymi pieniędzmi, które uzyskuje z podatków ten samorząd, z samorządami biednymi. I to są również, to wpływa w subwencji, czyli jeśli ktoś jest bardzo bogaty, prawda, to on ma się podzielić z biednym samorządem. To tak jak na przykład przy podatkach. Ci, którzy więcej zarabiają, płacą więcej podatku, prawda? Procentowo więcej podatku. Więc tak oględnie to trzeba to, co się ma, bardzo dobrze gospodarować tym majątkiem, który się posiada.
Sekundę tylko przerwę, bo muszę wysłać to dzisiaj, musi wyjść. Już.
Wybudowane mienie będzie stanowić majątek gminy, który w całości będzie wykorzystywany przez naszą
Dobrze.
domowe oczyszczalnie ścieków mieszkańców. Tak jest.
No, dzięki.
Mhm. Natomiast na czym polega praca? Na tym, żeby rozwijać tą gminę, prawda? A co to znaczy rozwijać? Budować nowe drogi, budować na przykład boiska, no między innymi też, czy dla młodzieży, to znaczy na przykład prowadzić przedszkola, bo wiele gmin nie prowadzi przedszkoli, prawda? Natomiast tak, żeby życie było wygodniejsze dla ludzi, którzy tu mieszkają, no to takie przedszkole jest potrzebne, prawda? To też dla rozwoju małych dzieci. Jeśli dziecko chodzi do przedszkola, to lepiej się rozwija. No ale to wszystko kosztuje prowadzenie takiego przedszkola, prawda? Bo trzeba tym, którzy tam pracują, zapłacić. I praca wójta polega na tym, żeby zdobyć pieniądze właśnie na takie rzeczy, na budowę drogi, na prowadzenie przedszkola, na to, żeby gmina się rozwijała.
Kandydując na wójta, miał pan zapewne jakieś wyobrażenia o tej funkcji. Które z tych wyobrażeń się potwierdziło, a co pana zaskoczyło?
To moim wyobrażeniem o tej funkcji było to właśnie, że trzeba będzie się starać o pieniądze zewnętrzne. I to mnie nie zaskoczyło. Wiedziałem, że za własne pieniądze to żadna gmina nie wybuduje dużej, może gdzieś tam kilometr drogi wybudować, nie więcej. Nie wyremontuje, czy nie zbuduje kanalizacji, nie zmodernizuje oczyszczalni ścieków i tak dalej, i tak dalej. To wiedziałem, to mnie nie zaskoczyło. Od tej strony tą pracę mniej więcej znałem. Natomiast co mnie zaskoczyło? To, że ludzie, tacy pojedynczy ludzie przychodzą do wójta bardzo często ze swoimi problemami, których bardzo często wójt nie potrafi rozwiązać.
I to było dla mnie zaskoczeniem, że czasami ci ludzie sami nie potrafią rozwiązać, a problem jest rozwiązywalny, trzeba im podpowiedzieć, a czasami po prostu problem jest nie do rozwiązania i takich przypadków jest bardzo dużo. I to mnie w tej pracy na pewno zaskoczyło.
Czy zamierza Pan kandydować w kolejnych wyborach na wójta?
Nie wiem i to jest pytanie, na które nie odpowiem. Być może, natomiast praca wójta to jest praca, do której potrzeba bardzo dużo energii, bo to jest bardzo dużo wyjazdów na przykład do Lublina, do Warszawy. Jeśli będę czuł, że stać mnie jeszcze na 4 lata poświęceń, bo to są powroty na przykład w późnych godzinach, można, wieczornych, kiedy... Dziękuję bardzo. Na przykład w późnych godzinach wieczornych, kiedy na tym cierpi rodzina, bo nie ma się czasu dla żony, dla dzieci, prawda? I jeśli mnie będzie stać, będę miał energię, to być może się zdecyduję. Natomiast w tej chwili jeszcze mi trudno powiedzieć, są 2,5 roku jest do wyborów jeszcze.
W jaki sposób wspiera Pan rozwój młodzieży?
Próbuję, to znaczy próbujemy dla młodzieży organizować wyjazdy, może nie dla takiej młodzieży jak wy, tylko troszeczkę starszej w gimnazjum na przykład, czy w liceum. Próbujemy organizować wyjazdy za granicę. Tak żeby ta młodzież mogła pojechać, zobaczyć, co się dzieje w innym kraju. Czy jest to na zachód, na przykład do Francji organizujemy, do Norwegii, czy nawet na wschód, do Białorusi, żeby pokazać, że ten kraj to nie jest spalona ziemia, tak zawsze powtarzam. Ale żeby poprzez to młodzież rozwijała się, ale też łapała kontakty, prawda, z inną młodzieżą zagraniczną. Bardzo konkretnie też wspieram na przykład młodzież z naszej gminy, która kończy maturę Staramy się dla tej młodzieży pozyskać takie stypendia dla młodzieży bardzo zdolnej, a ubogiej. Stypendia na pierwszy rok studiów. I rocznie staramy się 5, 6, 7 takich stypendiów ufundować. Ja zawsze staram się ufundować 2 stypendia dla dwóch osób. No to zawsze wydaje tych mniej więcej 1500 złotych corocznie, tak żeby, a resztę się pozyskuje, bo ta młodzież zdolna raz na miesiąc dostaje przez pierwszy rok studiów po 400 złotych. Natomiast my pozyskujemy te pieniądze, ale też musi być wkład własny i w ten sposób pomagam młodzieży, ja osobiście tej zdolnej, a niebogatej. No choćby poprzez tą budowę boisk, prawda? To też jest wsparcie dla młodzieży. Czy próbujemy pewne działania skierować dla młodzieży, do młodzieży. Tak jak mówię, tej starszej przede wszystkim, na przykład takie projekty organizujemy, kiedy młodzież kręci, uczy się kręcić filmy, prawda, uczy się fotografować. To wszystko dzieje się przy Gminnym Ośrodku Kultury. Także no, w jakiś sposób pamiętamy o młodzieży. No, myślę, że to jeszcze jest mało, no ale staramy się pamiętać.
Czy myśli Pan o osobach starszych, będących w ciężkiej sytuacji materialnej?
Tak, to znaczy to myślenie o osobach starszych odbywa się z mocy prawa. Bo z mocy prawa, dobra, dzięki. Z mocy prawa do każdej starszej osoby samotnej na przykład jest utworzona taka jednostka jak Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. I osoby, które są tam zatrudnione, na przykład opiekunki, muszą, jeśli osoby są samotne, starsze, to raz czy dwa razy w tygodniu, czy trzy razy w tygodniu, to zależy od stanu fizycznego takiej osoby, pracownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej musi pojechać i zobaczyć, jak ta osoba funkcjonuje, czy daje radę funkcjonować, czy ma problemy. Poza tym te osoby w najcięższej sytuacji są kierowane do domów pomocy społecznej, za co płaci gmina. Również organizujemy na przykład pomoc w postaci przekazywania darów żywnościowych tym najmniej najgorzej uposażonym i starszym osobom. To takie zbiórki darów, znaczy może nie zbiórki, tylko przywóz darów organizuje właśnie Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Organizują też emeryci, którym na przykład my dajemy transport, tak żeby przywieźć te dary tutaj. A szczególnie w zimie też zwracamy uwagę na te osoby samotne i w ciężkiej sytuacji, bo w zimie szczególnie patrzymy na to, czy ta osoba jest w stanie zimę przetrwać. Także natomiast większość tych działań to jest działanie ustawowe. To ustawa tak każe, żeby tak robić.
Jakie ma Pan gminne marzenia?
O, ho, ho. To można by mówić, mówić i mówić, prawda, żeby <laughs> potrzeb w gminie, czyli marzeń, bo to można by tak powiedzieć, jest bardzo dużo.
To takie najważniejsze.
Trzeba by zbudować jeszcze pewnie ze 20 km dróg. To jest pierwsza sprawa. Tak, żeby każdy miał drogę z masy bitumicznej, czyli z asfaltu, drogę asfaltową do domu. Jest to niemożliwe do wykonania, ale te drogi są no, najważniejsze dla wszystkich. Natomiast moim marzeniem jest to, żeby gmina się rozwijała, żeby się zmieniała. Co to znaczy rozwijała? Żeby się zmieniała, żeby w każdym roku coś powstawało. To jest marzenie, ale myślę, że do spełnienia. Takim moim marzeniem na teraz, ale które ma szansę realizacji, bo właśnie o tym rozmawiamy w Urzędzie Marszałkowskim, jest budowanie takiej małej elektrowni, która by produkowała energię i tą energię, z tej energii my jako gmina byśmy korzystali. Tym samym tańsze byłoby funkcjonowanie takiej gminy, naszej gminy. I mam nadzieję, że taka energia w postaci, no, jeszcze nie wiecie, bo za mało znacie fizykę, farmy fotowoltaicznej. Farma fotowoltaiczna myślę, że powstanie w naszej gminie. Natomiast, tak jak mówiłem, tych marzeń jest wiele, strasznie dużo, bo potrzeb jest bardzo dużo. I moim marzeniem kolejnym jest to, żeby więcej dzieci się rodziło w gminie Wisznice, bo niestety rodzi się bardzo mało dzieci. Ja, jak pamiętam, W waszej klasie ilu jest uczniów?
11.
No właśnie, a wiecie, jak ja chodziłem? Były dwie klasy, które miały po 33 dzieci, a była jeszcze trzecia klasa, taka mała, zorganizowana dla 10 czy kilkunastu osób. To sobie wyobraźcie, ile w samych Wisznicach tylko było, prawda? Dzieci. No, teraz rodzi się dużo mniej. To też jest marzenie.
Moja babcia miała strasznie dużo rodzeństwa.
No właśnie.
Co zaliczyłby Pan do swoich największych sukcesów?
To, że udało się tyle zrobić, że zbudowaliśmy 12 kilometrów dróg, że zrobiliśmy praktycznie nową oczyszczalnię ścieków, że rozbudowaliśmy kanalizację o 25 kilometrów, dołączyliśmy 4 miejscowości, bo kolonie Wisznice, kawałek Wisznic, Curyń i Horodyszcze. To, że ta inwestycja, która powstaje przy szkole, w tym roku zostanie oddana. To, że zostały zbudowane 3 domy kultury, między innymi też dla młodzieży, w Horodyszczu, w Polubiczach i w Łyniewie. Jakie kolejne? Generalnie no, za te pieniądze unijne dużo się udało zrobić. To jest taki sukces największy.
Jakie są Pana zainteresowania?
Bardzo interesuję się sportem i piłką nożną. Jestem takim prawdziwym kibicem, który jeździ na mecze. I jak jadę na mecz, to zdejmuję garnitur, nakładam koszulkę reprezentacji Polski, biorę szalik i tak jak każdy kibic na meczu śpiewam hymn i bardzo głośno kibicuję, bo zależy mi na tym, żeby Polacy wygrywali. I tak teraz chcę, żeby jak najdalej zaszli w Mistrzostwach Europy i generalnie interesuję się sportem. No też troszeczkę polityką, no bo to z natury trzeba wiedzieć, jaka partia polityczna rządzi, jakich ma posłów na tym terenie, którzy mogą pomóc, prawda, do których człowiek zwraca się o pomoc. Także też polityka, ale przede wszystkim sport.
Kim chciał Pan zostać, będąc dzieckiem?
Jak większość... A kim wasi koledzy chcą zostać?
Mój brat chce być policjantem.
No ja też chciałem być policjantem.
Kiedyś chciał być.
Kiedyś chciałem być policjantem. To było takie moje pierwsze marzenie. Później chciałem zostać piłkarzem, bo się bardzo sportem interesowałem, ale Nie do końca miałem zdrowie i też wśród piłkarzy tylko co któryś się wybija, prawda? I widziałem, że nie ma szans i dlatego skończyłem studia i tak dalej. Także na początku chciałem być policjantem, później piłkarzem.
Był Pan grzecznym dzieckiem? Dobrze się Pan uczył?
No, byłem dość, to znaczy nie byłem urwisem, byłem dość grzecznym dzieckiem, natomiast no, nie byłem takim... Troszeczkę rozrabiałem jak każde dziecko, prawda? No bo to jak dziecko nie rozrabia, jak widzę bo mam dwie córeczki na swoje dzieci, no to też no muszą troszeczkę rozrabiać, oby nie za mocno. I no, uczyłem się, myślę, że dobrze. Miałem świadectwa z czerwonym paskiem zawsze. Gdzieś tam jedna czwórka czy dwie czasami się trafiły na koniec roku, natomiast na koniec ósmej klasy to pamiętam, że miałem na świadectwie same piątki. Podobnie było w liceum też. Nie pamiętam, czy miałem sama, ale u nas jeszcze była ta skala 2 do 5, prawda? Nie było szóstek. Także uczyłem się dobrze.
Jaki przedmiot szkolny najbardziej Pana interesował, a jaki najmniej?
Najbardziej mnie interesowała matematyka, bo zdecydowanie najbardziej lubiłem matematykę i bez problemu zawsze mi przychodziła nauka matematyki.
O, mi też.
Czy na maturze bez problemu zrobiłem te zadania, które musiałem zrobić, czy w szkole. Natomiast najmniej, może nie było takiego przedmiotu, którego strasznie nie lubiłem, prawda? A było kilka przedmiotów takich jak plastyka czy muzyka, których nie do końca umiem tak no ładnie śpiewać, prawda? Bo nie mam słuchu muzycznego takiego dobrego, więc nie do końca lubiłem muzykę, ale to znaczy to nie było tak, że nienawidziłem, że nie lubiłem chodzić. Nie, nie było takiego przedmiotu, o tak.
Pamięta Pan jakąś śmieszną historię, która wydarzyła się w szkole podstawowej?
Oj, tu się zastanawiam. Przez długi, długi czas zastanawiałem się i na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć, bo nie pamiętam takiej historii. To wy mi odpowiedzcie za to jakąś śmieszną historię.
<laughs> Nie chcecie mi opowiedzieć.
Ja mogę powiedzieć.
Nie pamiętam nic takiego.
No to opowiem.
Jak byłam w czwartej klasie, bardzo, znaczy jeszcze się lubimy z Kornelią, taka Osipiuk, moja koleżanka.
Mhm.
I po nią miał przyjechać wujek, bo ona mieszkała w Dubicy. I już szłyśmy tam pod przedszkole, bo tam stał samochód. I jej wujek nawet nas nie zobaczył, my goniłyśmy samochód później i machałyśmy rękami za samochodem i nikt nie zobaczył. Później została i po nią przyjechał wujek.
<laughs> To może ja pamiętam taką historię bardzo podobną do tej opowiem, ale to nie była ze szkoły podstawowej, tylko ja bardzo często jak studiowałem w Lublinie, to wracałem raz na 2 tygodnie, zawsze do domu na weekend. No i zawsze tato po mnie wyjeżdżał tutaj na przystanek. I którymś razem też tak było. I wyjechał po mnie i doszło do takiej sytuacji, że ja miałem torbę i torbę wstawiłem do samochodu z tyłu. Chciałem usiąść z przodu. I zamknąłem drzwi, a tato myślał, że ja z tyłu usiadłem. I też pojechał z samą torbą, mnie zostawił. I dopiero on mówi, że w połowie drogi <laughs> zaczął mówić coś i myśli, bo chciał, żebym ja odpowiedział. Patrzę, a mnie nie ma. I wtedy musiał wrócić po mnie tutaj. Się śmieliśmy z tego bardzo długo, także. No to jest śmieszna historia, ale troszeczkę z późniejszego okresu.
No. Jeśli złowiłby Pan złotą rybkę, to jakie trzy życzenia by Pan wypowiedział?
No to jest bardzo trudne pytanie. Bo pierwsze to 20 kilometrów dróg. <laughs> I tak, żeby zadowolić drogami wszystkich mieszkańców, chociaż nigdy się tego nie zrobi, bo w gminie jest tyle dróg, że zawsze któreś drogi będą drogami, które nie będą drogami asfaltowymi. I te drogi zawsze się psują. Także no o tak, trzeba mieć nadzieję, że kiedyś wreszcie, prawda?
Ale trzeba mieć nadzieję.
Także to jest pierwsze życzenie. Drugie życzenie, żeby ludzie byli dla siebie lepsi, a szczególnie sąsiedzi. Bo u nas jest tak jak w gminie w wielu sytuacjach, jak z Kargulem i z Pawlakiem. Sąsiad modli się nie o to, żeby było lepiej, tylko żeby sąsiadowi było gorzej. Także i wiele, wiele jest takich kłótni sąsiedzkich, jak to obserwuję.
naocznie i to jest na pewno życzenie. A trzecie to nie wiem. Pewnie bym powiedział rybce, żeby zrobiła coś, co uważa sama za najważniejsze dla tej gminy. Także takie by było trzecie. Najważniejsze rzeczywiście są drogi w każdej gminie, bo drogi mamy generalnie w Polsce złe. Złe i trzeba cały czas robić jak najwięcej dróg, jak najwięcej pieniędzy na drogi pozyskiwać. No to
To dziękuję za udzielenie wywiadu i życzę dalszych sukcesów.
proszę bardzo.
Czas zjeść.
Dziękujemy. Dobrze.